Mini Smoczek TV.
Cześć, Maszo! Co tam masz? Cześć! Jajka niespodzianki emoji! Gigantyczne jajka niespodzianki emoji! Wow, piękne są! Ła, ta wystawia język, ta się śmieje niesamowicie, ta puszcza oczko, a ta minka ma okulary! Super, skąd masz takie jajka? Dostałam od niedźwiedzia. O, to niedźwiedź musi bardzo cię lubić. Bardzo mnie lubi, bardzo, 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 bardzo mocno. A gdzie on jest w ogóle? Nie wiem. Misiu, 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 gdzie jesteś? Musimy go znaleźć. Zaczekaj, zaczekaj, Maszo. Może na początek otworzymy sobie te jajka, a później go poszukamy razem? A, genialny pomysł! Czyli pomożesz mi go potem znaleźć? Oczywiście, że pomogę ci go później znaleźć, ale najpierw otwórzmy te jajka. Ja chcę zobaczyć, co w nich się kryje. A, <laughs> ja też! Okej, no to zabieramy się do roboty. Najpierw może to wielgachne jajko. Wow, ale jest piękne. Puszcza to oczko do nas, jakby skrywało jakąś tajemnicę. Zaraz się przekonamy, jak ta tajemnica wygląda. Wow, Maszo, zobacz na to! Jajka niespodzianki! Tak jest! Jajka Kinder Joy! I coś jeszcze widzę w tym jajku. O, proszę, proszę! Zobacz tylko na to! Co to jest? To jest gierka! To jest gierka z emotkami. <laughs> Ale super! Żółciutkie są! Żółciutkie są, masz rację. Jak kurczaczki, prawda? Albo jak emoji. No bo to są emotki, powiedziałam. Ale zaraz, powiedziałaś emotki, a ja powiedziałam emoji. A to nie to samo? Ja nie wiem, powiedz mi. Emoji, emotki, wszystko jedno, to jest dokładnie to samo. A, okej, teraz już rozumiem. <laughs> Widzisz, wyjaśniłam ci, o co chodzi w tej gierce. Jest tutaj taka kuleczka i tą kuleczką trzeba trafić do środka. Może nawet nie trafić, tylko trzeba ją tak naprowadzić do tego środka. Nie jest to proste. Spróbuję chociaż chwilę. Wow, teraz do góry. O, nie poszło mi. <laughs> Trzeba się bardziej skupić. Może chociaż jeden poziom przejdę. Do góry. Jest, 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 jest. Udało mi się. Jeden poziom wyżej? Nie, nie udało mi się. Już się cieszyłam. Jeszcze raz i teraz zobaczcie, uspokoiła się. Do góry. O, nie poszło mi.
Spróbujmy później. Zobaczmy, co jest w tych jajkach.
Dobry pomysł, Maszo. Zerknijmy, co w tych jajkach się znajduje. Które najpierw? Mamy takie fajne... <laughs> Wszystkie w ogóle są różne. One wyglądają jak jakieś pisanki. A, Bo Wielkanoc nadchodzi! Bo Wielkanoc nadchodzi, masz rację. Więc które najpierw? Jest taki szlaczek tutaj, tu jakiś inny wzorek. Tutaj widzę kropeczki. Maszo, pomóż mi! Nie potrafię się zdecydować. Okej, to ja wybieram. To po lewej. To po lewej? Dobrze. Nie, nie, nie! No, okej, o co chodzi? Zmieniłaś zdanie? Tak, to po środku. Okej, dobrze. Nie, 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 nie! Maszo, o co chodzi? Tamto wcześniejsze, tak? Nie, nie, nie. To w kropeczki. Na pewno? Aha. Na 100% to jajko. Mhm. Mówiłaś, że lepiej decydujesz niż ja, że potrafisz zdecydować za mnie, a widzę, że jakoś średnio ci to idzie. Już zmieniłaś tę decyzję dwa razy. Jesteś pewna? Tak! Na 100%? Jeszcze raz pytam. Na 100%, zobacz, niebieskie, jak moja bluzka. <laughs> Otwórz je. Okej, dobra. Otwieramy je. Zobaczmy, co w tym jajku się kryje. Zróbmy miejsce sobie. Miejsce, miejsce, miejsce. Potrzebujemy... Ojej. <laughs> Mocno! Jest! Udało mi się. Z której strony jest czekolada? Z tej strony jest czekolada na pewno. Zobacz, Maszo, czekaj, przestawię się trochę. Tu musi być pyszna czekolada mleczna z kulkami. Niam, niam, niam. Będziemy to jadły za chwilę. A na razie zobaczmy, co kryje się tutaj. Jaka zabawka? Wow! Co tam jest? O, chyba będzie coś świątecznego, Maszo. Naprawdę tak myślisz? Myślę, że tak. Zobacz. Coś żółtego jest. <laughs> To chyba jest kurczak jakiś, ale świetnie. Łyżeczkę na bok. Jak ja mam to zbudować? Zaraz zerknijmy sobie na informację. Aha, proszę bardzo, to jest kurczak, zobacz. Wow, ale fajny! Podoba ci się? Mi też się bardzo podoba. Więc krok pierwszy to ten element trzeba podnieść. Dobra, podniosłam go. Krok drugi, podnieść element koloru pomarańczowego, takiego ciemnego pomarańczowego. I trzeba go tak, o, wcisnąć. Jest! Teraz musimy podnieść drugi element w tą stronę. A tak. I następnie takie oto skrzydełka musimy jakoś przymocować tutaj. Ciach, jest! Uwaga, teraz obydwa elementy łączymy. Uaa, nie rozwalając niczego przy okazji. Jeszcze raz. No, uda mi się, uda mi się, uda mi się. No, czy mi się uda? <laughs> Nie chce mi się udać. Jeszcze raz, jeszcze raz.
I czy się tym razem uda? Jest! Udało się tym razem! Tada! Mamy pięknego kurczaczka. Świetny jest, ale o co mu chodzi tutaj? Co to ma jakieś tatuaże, rysunki jakieś? Pokaż! No już, pokazuję ci, zobacz. Uuu, ale fajne! Wygląda, jakby myślał. Wygląda, jakby myślał, rzeczywiście. A, zerknij na to, Maszo. Zobacz. Te jego skrzydełka mogą służyć jako takie specjalne okulary. To chyba są magiczne tatuaże na jego buźce. Zobaczmy na to. A, rozkładam go raz jeszcze. I składam. Teraz wygląda fajnie też, prawda? Zobacz, Maszo. Czary mary, okulary założone. I teraz tak, widzimy, że na środku, pod tymi mazami, tatuażami, kryje się jajko niespodzianka kolejne. <laughs> To chyba jest pisanka. Z tej strony widzę kwiatuszka, tutaj u góry. A tutaj mamy kolejną pisankę. Następna pisanka i kwiatuszek. Ha, tak to wygląda. Czarodziejskie okulary. No fajne to jest, podoba mi się bardzo. Schowajmy je do środka. Super, mogą służyć jako i skrzydełka, i okulary. Bardzo pomysłowe. Też mi się bardzo podoba. Uuu, jest śliczny. O, <laughs> bardzo słodkie z twojej strony, że go przytulasz. Zobaczmy teraz, co znajduje się w drugim jajku może, albo... A, z tej strony jeszcze chciałam ulotkę wam pokazać. Myślałam, że może będzie coś innego jeszcze, może owieczka w takim samym stylu, albo jakiś zajączek wielkanocny, ale można znaleźć tylko chyba kurczaczka. A, które teraz jajko? Dobra, nie pytam się ciebie, bo ty nie umiesz się zdecydować tak jak ja. Ja decyduję, teraz otwieramy to jajko z takimi jakimiś paseczkami zielono-żółtymi. Ha! Jest! Tutaj mamy czekoladę, czekolada na bok. I zerkamy do środka tego jajka. Co tam będzie? Tum, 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 coś zielonego. Co to jest? A? Czy to jest żaba jakaś? Ale zaraz, żaby nie mają skrzydeł. Żaba ze skrzydłami? No nie, no to są jakieś żarty, to jest jakaś krzyżówka dwóch <laughs> różnych zwierzątek. Żabo konik polny, żabo mucha. <laughs> Maszo, co myślisz?
Ale dziwne, ja nigdy nie widziałam żaby, która by miała skrzydła.
Ja właśnie też nie, ale zobacz, no łapki ma jak żaba, oczy jak żaba i skrzydła. Jakaś zmutowana.
Uuu, to bardzo ciekawe. No, żebyś wiedziała, że jest to bardzo ciekawe. Okej. <laughs> Coś więcej tutaj? Nie, nic więcej tutaj nie ma. Mam podejrzenia, że to jest taka wielkanocna żaba. Nowość. <laughs> Nowość w świecie. Wielkanocna żaba. Teraz już nie będzie mnóstwo wielkanocnych zajączków wszędzie sobie kicało. Będą teraz sobie skakały wielkanocne żabki ze skrzydełkami. Proszę bardzo, wszystko jasne. <laughs> Dobra, zbudujmy tą żabę sobie. Krok pierwszy. W ten sposób mam trzymać ten element. Teraz muszę jej przymocować oczy. Ciach, jest. Teraz nogi. No, <laughs> w tą stronę. No, jej udało się. Tak na razie wygląda. Ma jedną nogę, a gdzie druga noga? Tutaj jest. I tu mamy takie skrzydełka pomalowane jak skrzydełka <laughs> wielkanocnej żaby. Śmieszne to jest. Wyglądają nieco jak pisanki. Jajowate pisanki. Skrzydlate pisanki. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Wielkanocna żaba, ale śmieszne. Okej, trzeba to jakoś tutaj docisnąć. No, muszę odsunąć skrzydełka. I teraz trafić tutaj do tych dziurek. Tada! <laughs> O, teraz wygląda jak żaba z irokezem. Maszo, zobacz. <laughs>
Ale zabawnie wygląda, śmiesznie. Rozłóż te skrzydełka.
Już rozkładam. Proszę bardzo, może to nie jest, może to nie są skrzydła, może to jest jej fryzura. To jest żaba z wielkanocną fryzurą. <laughs> O, ja wiem, co zrobię. Uwaga, uwaga, pytanie dnia. Czy ta wielkanocna żaba ma skrzydła, czy to po prostu są jej włosy i ma taką fryzurę? Wielkanocna żaba ze skrzydłami, czy wielkanocna żaba z włosami? Co to jest w ogóle? Albo z uszami. <laughs> Krzysiówka zająca z żabą. <laughs> Zabawne strasznie. Ojejku, ale podoba mi się bardzo. Jest naprawdę świetna. Obydwie zabawki są fajne. Da się coś przed co zobaczyć? Nie, nie, już myślałam. <laughs> Może akurat. Co jest w ogóle lepsze? A, nie wiem, obydwa mi się podobają. Stworki. Dobra, dajemy je na bok i zobaczmy, co kryje się w kolejnym jajku. Co ty na to, Maszo?
Ja myślę, że to jest genialny pomysł. Znajdźmy coś jeszcze fajniejszego.
Nie wiem, czy da się jeszcze znaleźć coś fajniejszego. Wow, uwaga, chciałam, żebyś sobie usiadła, ty się wywróciłaś. Zobaczmy, co jest w tym jajku. No, dalej! Co ja siły nie mam? Jak ja to mam otworzyć? Jeszcze raz. Jej! Udało się. Czekoladki na bok. <laughs> Zerknijmy sobie do środka.
O, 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 kolejny stworek, kolejny stworek. A, no tym razem jest to zajączek wielkanocny. Ale co on to ma? Jakieś koło tam jest? I można je obracać. O co chodzi? O co chodzi? Zaraz się przekonamy, o co dokładnie chodzi z tym zajączkiem, jak go tylko zbuduję. <laughs> Śmieszny. On ma chyba zeza troszeczkę. Tak się patrzy do góry. Chyba ma zeza i ma dwa ząbki. Gdzie jest jego nos? Gdzie jest nos królika? Chyba zaraz się znajdzie. W tą stronę musimy to przyłożyć. Jest! Znalazłam jego nos! Tutaj! Tada! Bardzo dobrze. I teraz, aha, to jest naklejka? Tak, to jest naklejka. Trzeba tą naklejkę nakleić na koło. Gotowe. I ostatni krok. Trzeba to zamknąć. A to jest jakieś szkiełko magiczne tutaj na samym środku. Tadam! I co teraz? Mamy patrzeć przez to szkiełko? A, nie wiem, czy to wy widzicie dobrze, ale ja widzę tam kurczaczka. Co dalej? Widzę zająca. Nie wiem, czy to widać. I jakieś kwiatuszki tam są. Coś jeszcze? I jajka chyba? <laughs> Ale śmieszne. <laughs> Więc jest to zajączek z magicznym szkiełkiem. Proszę, proszę. Ale mamy kolekcję już niezłą. Kurczaczek z tatuażami. A co? Czemu by <laughs> inaczej? Żaba, latająca żaba albo żaba z fryzurą. Tada! I zajączek z magicznym szkiełkiem. Zestaw na razie jest bardzo interesujący. Kolekcja nam się powoli powiększa, ale o, brakło jajek. I co teraz?
Ach, nie smuć się.
Nie smucę się, tylko jestem taka zawiedziona troszkę. Mamy przecież jeszcze jedno wielkie jajko emoji. A no tak, jeszcze jedno jajko. O, jak ja mogłam o tym zapomnieć. Zobaczcie, mamy jeszcze jedno wielgachne jajo. Dzięki, Maszo, że przypomniałaś. Zobaczmy, co tam się w nim kryje. Widzę jeszcze kinder niespodziankę. O, co to jest? To jest jakiś żółty stwór. Żółty mały ludek. Tylko nie ufoludek, ale zwykły taki jakiś ludek. Zaraz go wyciągnę. O! Zobaczcie na to! Ale świetny jest, jaka galaretka jakaś. Maszo, zobacz. Twojego rozmiaru akurat.
Ale fajny! A, klei się do mnie, klei! A!
Klei się do ciebie rzeczywiście. Wszystko się w ogóle do niego klei. Ale się rozciąga. Wow! Nieziemsko. Zobaczmy jego ręce. Wow! <laughs> Ale fajnie. Noga. Nie, to jest on jest lepszy niż i nie ma mocnych. Proszę bardzo, ale rozciągliwy. Można go nazwać Elasta Boy. <laughs> Elastyczny chłopiec. Pokręćmy nim trochę. Uuu, <laughs> Ale fajny jest. <laughs> Podoba mi się. Teraz za nogi. Au! <laughs> Trzeba uważać, bo właśnie dostałam z elasta boja w palce. Troszkę bolało, nie powiem. <laughs> Świetny jest, jak jakaś taka galareta. On się chyba przykleja? Przykleja się trochę, ale nie aż tak bardzo. O, trzyma się, trzyma się, zobaczcie. <laughs> Ale świetny. Dobra, chodź tutaj do mnie, Elasta boju. Gdzie by ci dać? Tu będziesz sobie na razie leżał, na naszej gierce. Co to jest w ogóle? To jest jakaś kaczka. Zobaczcie. Z takimi hipnotyzującymi oczami. O co chodzi? To jest gwizdek? Niech no spróbuję. <laughs> To nie jest gwizdek. To brzmi jak kaczka. <laughs> To można powiedzieć, to jest tłumacz języka kaczego. Jeszcze raz. <laughs> Ale zabawne. Dobra, kładziemy to z boku. Fajne to jest, nie powiem. Prześmieszne. I co jeszcze w środku się kryje? A, jeszcze jedno jajo. Super! Podobają mi się zabawki. No i jajka niespodzianki. W kwiatuszki. Niebieskie kwiatuszki i tutaj są jeszcze jedne kwiatuszki. Super. Które kwiatki najpierw? Dobra, nie pytam się ciebie, Maszo. Wybieram sama.
Ale ja chcę wybrać, to były moje jajka.
Okej, dobra. Więc mamy jajko. Wzorek taki w kwiatuszki. I tutaj też mamy wzorek taki w kwiatuszki. Różnica jest taka, że tutaj kwiatuszki są niebieskie na żółtym tle, natomiast tutaj są kwiatuszki żółte na niebieskim tle.
Że jak masło maślane.
<laughs> To nie jest masło maślane. Niebieskie na żółtym, żółte na niebieskim.
A, okej. No dobra, wszystko jasne w takim razie. Te.
Na pewno?
Aha.
A nie niebieskie?
A.
Na 100%?
Aha.
Na 1 000 000%?
Aha.
No dobra, okej. Tylko chciałam się upewnić. Zróbmy tu miejsce trochę. O. Otwieramy tu jajo. Haha. Co tam będzie? Co tam będzie? Tum, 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 tum. Zaraz się przekonamy. Fajna w ogóle ta seria świąteczna. Podoba mi się. Co to jest? Kolejny wytatuowany owad? O co chodzi? Skąd oni pouciekali? Z łąki? <laughs> To chyba jest biedronka. A, okulary, ale biedronka. To jeszcze tylko czarnego kota musimy <laughs> złapać. Ale ma odjazdowe okulary. Ale świetne. A, i widać teraz, że ma tutaj listek, jakieś jajo. Jeszcze jedno jajo i kwiatuszek. I kolejny listek i jajo. Proszę bardzo, taka cool biedronka. Ju, ju, jestem cool biedronka. Hu, hu. A, ciekawe, czy bardziej cool niż żaba z irokezem. Ha!
A, nie patrząc na instrukcję, sama spróbuję to zbudować. To chyba w tą stronę musi wejść, tak. Więc skrzydełka muszą iść jakoś, takoś, takoś. W tą stronę, a może w tą stronę. Zobaczymy, czy mi się uda. No i teraz to trzeba by było połączyć jakoś. Dobrze ja to robię? Coś mi tutaj nie poszło. Te skrzydła chyba mają iść w dół. Tak? Tą stroną? Chyba tak. Chyba będzie dobrze. Chyba tak. Coś nie chce się zamknąć. Chyba jednak nie. <laughs> Jeszcze raz. To nie może być takie skomplikowane znowuż. Spróbujmy w tą stronę. O, teraz jakoś lepiej siadło. O, jest! Udało mi się zbudować biedronkę. A teraz sprawdzę, czy na 100% zrobiłam to dobrze. Jest! Udało mi się! <laughs> Haha! Mamy biedronę! A! Rozerwałam! Ups! <laughs> Tak naprawdę tutaj na tym rysunku powinna być nie tylko biedronka, ale też informacja o tym, że można jeszcze żabę znaleźć, króliczka znaleźć, takiego kurczaczka znaleźć. Ale wydaje mi się, że w Kinder chcieli po prostu zrobić nam wielkanocną niespodziankę, więc nie narysowali pozostałych stworków. Zobaczcie, jaka świetna kolekcja. Tada! Super są. <laughs> Ci z tatuażami. Nieźli. <laughs> Podobają mi się. Maszo, mamy teraz tylko jeszcze jedno jajko do otwarcia. Jak sądzisz, co tam będzie?
Myślę, że będzie owca. Be!
<laughs> Owca? Ja bym była za owcą też, tak. Brakuje. Owieczki tak się też kojarzą, prawda? Z Wielkanocą, tak?
Mhm, i to bardzo.
No to trzymamy kciuki, żeby udało nam się znaleźć owieczkę. Miejsce, miejsce, miejsce dla jajka ostatniego. No otwórz się. Niemożliwe, te jajka są... Jest! Zgniotłam je po bokach i udało mi się otworzyć. Tum, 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 tum. O, powtórka! Nie! O, nie chciałam jeszcze jednego zajączka. Chciałam owcę. Gdzie jest nasza owca? <laughs> Nie ma. Trzeba będzie kupić więcej jajek. Ciekawe w ogóle, czy są jakieś owce, a może po prostu są tylko 4 zabawki i tyle. Nic więcej nie ma. Nigdy nie wiadomo. Ale jak już mamy tego zajączka, to trzeba go złożyć, żeby nie było. O, widzicie? Tutaj jest taki... Teraz będzie lepiej widać, jak wam tak pokażę. Tu jest kurczaczek, chowa się za krzakami. Mamy zajączka i jakieś kwiatuszki, jajka, pisanki takie piękne. Ła! Gdzie to poleciało? Jest, niedaleko. Fiu!
Tadam! Tak oto wygląda. To jest jego brat bliźniak. A co? Niech będzie. Rodzinne spotkanie. Wielkanoc, prawda? Spotkanie <laughs> rodzinne to musi być, więc od razu wyjaśnienie jakieś jest, że mamy dwa. Ciach! Ups, wywrotne te zajączki. Nie wywracać mi się tu, proszę. O co chodzi, stworki? Nie wywracajcie się. O, jak ładnie sobie je ułożyłam. A miejsce na mnie? A na ciebie tutaj jest, po prawej stronie. Zobaczcie, moi drodzy, <laughs> takie dzisiaj były nasze zabaweczki w jajkach. Więc oczywiście zabawki z Kinder Niespodzianek, plus udało nam się jeszcze znaleźć gierkę z taką kuleczką i z emotkami. Ludka, który sam wygląda jak emotka jakaś. No i taki, nie wiem, nie można tego nazwać gwizdkiem, ale nawoływacz kaczek. Tada! Mam nadzieję, że dzisiejsze zabawki Wam się podobały, moi drodzy. Zostawcie nam bardzo ładnie, proszę, kciuk w górę i oczywiście odwiedzajcie nas często. Do zobaczyska, pa pa! Trzymajcie się!